Ten dźwięk oznacza w naszej firmie start nowej emisji tokenów na platformie Mosaico, a dzisiaj premierę ma projekt Copernic GO, czyli sieć stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Cześć.
Cześć, także wyjątkowy dzień, poczuliśmy się troszeczkę jak na GPW. Kuba Dobroszek, moim gościem jest dzisiaj Rahim Blak. Opowiedzmy troszeczkę o tym projekcie, bo Copernic GO jest projektem, który zakłada włączenie społeczności w finansowanie stacji przy zastosowaniu technologii blockchain. Bardzo fajnie to brzmi na papierze, może rozwińmy troszeczkę to zagadnienie.
Budujemy sieć stacji ładowania pojazdów elektrycznych. <clears throat> Pierwsze stacje już teraz działają na rynku, są dostępne na Armii Krajowej w Krakowie. Jest duży zespół deweloperski, który będzie pozyskiwał teraz lokalizację, aby łącznie tych stacji postawić 10 tysięcy do 2030 <clears throat> roku. A zalążkiem zawsze powstania naszych firm jest zarówno synergia z naszą grupą Copernic zasobów ludzkich, które mamy teraz w dziale Copernic Design Studio, <clears throat> a kapitał zalążkowy pochodzi z tokenizacji. Tokenizacja jest tą formą pozyskania kapitału, która pozwala nie tylko pozyskać inwestorów, ale także prosumentów, czyli przyszłych użytkowników tych stacji, którzy będą naszymi lojalnymi nie tylko inwestorami na początku, ale także potem klientami. Także tokenizacja jako forma pozyskania kapitału i rozwoju też tego ekosystemu w sieć wirtualnych prosumentów. Budujemy sieć stacji ładowania pojazdów elektrycznych.
Mhm. Co jest najważniejszym aspektem tego projektu? Bo dużo się ostatnio dyskutuje w przestrzeni publicznej na przykład o braku sieci ładowarek w tym momencie w Polsce. Z drugiej strony już teraz wiemy, że do 2035 roku wszystkie samochody produkowane w Unii Europejskiej będą musiały mieć zeroemisyjne, więc wydaje mi się, że przed naszym krajem jest bardzo mnóstwo wyzwań, którym jeszcze musimy sprostać.
No, ludzie boją się kupić samochód elektryczny, bo <clears throat> brakuje stacji ładowania. Z kolei firmy, które mogłyby takie stacje postawić, patrzą na ilość tych samochodów i one przybywają w takim wolnym jeszcze póki co tempie. <clears throat> A prawda jest taka, że trzeba się spieszyć powoli. To znaczy nie przestrzelić się, ponieważ dzisiaj postawienie 10 tysięcy stacji byłoby nadwyżką stacji w stosunku do jeżdżących samochodów. No ale z drugiej strony nie można tego zacząć robić za 2-3 lata, bo proces deweloperski takiej stacji szybkiego ładowania, doprowadzenie tam trasy kablowej, uzyskanie tam bardzo dużej mocy przyłączeniowej, żeby bardzo dużą energię oddać w krótkim czasie lub móc ją magazynować, to czasami potrafi zająć 2-3 lata. Więc taka spółka deweloperska musiałaby teraz przez 2-3 lata doprowadzić do energetyzacji takich punktów. No i nie możemy tego zacząć za 2-3 lata, no bo sytuacja za z kolei 5-6 lat się diametralnie zmieni, a to mówią wszystkie statystyki o rozwoju elektryfikacji, która w tym momencie jest już absolutnie, bez względu na to, czy ma przeciwników, czy nie, jest przesądzona. Więc trzeba wyczuć ten moment, żeby tego nie zrobić za późno, nie zrobić za wcześnie. My twierdzimy, że to jest idealny moment, ostatni dzwonek, żeby nie było za późno, A dzisiaj dzwonek to nie jest jeszcze uruchomienie tych stacji, ponieważ ten projekt, to przedsięwzięcie infrastrukturalne wymaga ogromnych środków i ogromnych procesów deweloperskich, które nie da się <clears throat> przyspieszyć. Czyli wszystkie pozwolenia, wszystkie zgody, wszystkie dzierżawy lokalizacji. Dlatego zaczęliśmy teraz. Będziemy stopniowo oddawać pierwsze stacje, będziemy oddawać pierwsze 100 stacji. Mamy zaplanowane do 2024 rok, dlatego że pierwsze 2 lata przede wszystkim będą skupiały się właśnie na wydzierżawieniu kilkunastu tysięcy lokalizacji, żeby finalnie te 10 tysięcy punktów ładowania w Copernic GO powstała. Także wszystkie światła na niebie, wszystkie przesłanki właśnie legislacyjne, czy na przykład dotacje chociażby, czy chociażby prawo o tym, że ostatni spalinowy samochód nowy zostanie sprzedany w 2035 roku. To wszystko pokazuje, że elektryfikacja jest ważnym elementem całej transformacji energetycznej w drodze do zeroemisyjności 2050.
Też duże znaczenie ma fakt z dostępnością samochodów w tym momencie. No dużo się mówi o tym braku tej dostępności i eksperci przekonują, że taką receptą na to wszystko są elektryczne samochody właśnie, które gdzieś tam łatwiej o pozyskanie niż tradycyjne już teraz. Chciałbym dopytać o tę lokalizację, bo podałeś liczbę konkretną zaplanowaną przez Was 10 tysięcy. Czy możesz coś powiedzieć, w jakich lokalizacjach te stacje będą powstawały i kto się może ubiegać o postawienie takiej stacji u siebie?
<clears throat> Przede wszystkim chcemy postawić te lokalizacje z jednej strony w miejscach potencjalnie najbardziej rentownych, z drugiej strony będziemy też chcieli stawiać je w miejscach prestiżowych. Copernic GO jako część grupy energetycznej Copernic, która zajmuje się z jednej strony stacjami ładowania pojazdów elektrycznych, z drugiej strony farmami fotowoltaicznymi, ma być spółką taką multienergetyczną, dostępną nie tylko dla biznesu, ale także dla konsumentów. Budując farmy fotowoltaiczne na nieużytkach rolnych, nie zbudujemy rozpoznawalności marki tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast postawienie takich punktów ładowania, jak ten tutaj, w jakichś takich nawet centrach miast, w jakichś prestiżowych parkingach, w centrach handlowych, no pozwoli się pokazać tej marce przed konsumentem i znacznie podnieść wartość całej grupy energetycznej, którą tworzę właśnie w Koperniku. Więc to jest też jeden z powodów, dla których chcieliśmy się pokazać na ulicy dosłownie, tak? Żeby kiedyś wartość tej spółki była jak największa. Więc będziemy chcieli być w miastach, będziemy chcieli być w starówkach, będziemy chcieli być w centrach handlowych, w instytucjach publicznych, w instytucjach, w szkołach, w resortach spa, w W pływalniach, w siłowniach, wszędzie tam, gdzie ludzie będą nawet wybierać te miejsce ze względu na możliwość naładowania samochodu w trakcie użytkowania tych miejsc. Lista potencjalnych lokalizacji jest bardzo duża. Zawsze będziemy oferować wybór, że możemy taką stację postawić jako naszą. <clears throat> Wtedy jest to bezkosztowe dla właściciela, on jeszcze zarabia na lokalizacji i wartości sprzedania energii, lub możemy ją postawić z właścicielem, jeżeli ten będzie chciał na przykład używać tej energii za darmo. Wtedy my zawsze będziemy operatorem takiej stacji, bo taka stacja to nie tylko stacja, ale także i cała obsługa, bilansowanie energii, przesył energii, rozliczanie energii, sprzedaż tej energii, znalezienie tej stacji na Google Maps poprzez aplikację Copernic Go, którą stworzyła dla nas holenderska firma Last Mile Solutions, więc tych prac nie tylko z samą stacją, te stacje powstały w krakowskiej fabryce Biela, bardzo dobra robota, natomiast no, cała ta obsługa deweloperska i sprzedażowa to jest praktycznie drugie tyle, które waży w tym całej wartości tej stacji, więc jesteśmy otwarci na bardzo dużo lokalizacji tam, gdzie parki stoją samochody, gdzieś stoją dłużej, chociażby najdłużej w osiedlach całą noc, kilka godzin powiedzmy w centrach handlowych, a tam, gdzie będą trasy szybkiego ruchu, bo będziemy chcieli też zrobić stację szybkiego ładowania z małą architekturą pomiędzy po prostu miastami, no to wtedy już takie małe, małe punkty, kompleksy ładowania, które wyposażymy jeszcze w różne usługi, które zagospodarują ten najkrótszy czas ładowania, który dzisiaj wynosi 20 minut, no to oczywiście tam już będziemy mieli dużo więcej pracy do wykonania. Też nowa ustawa mówi o tym, że takie punkty powinny znajdować się co 60 kilometrów, więc naprawdę jest ogromna robota do wykonania, więc wtedy to muszą być szybkie ładowarki. W miejscach takich całonocnych one mogą być wolne, a różnica cenowa między wolną ładowarką a szybką to jest od kilkudziesięciu do kilkuset tysięcy, więc różne stacje w różnych miejscach, ale gama potencjalnych miejsc jest bardzo, bardzo szeroka.
Przejdźmy może do tych tokenariuszy. Kto może zainwestować?
Inwestycja w sieć stacji, <clears throat> podkreślę, w sieć stacji, a nie w stację ładowania, zaczyna się od 2 zł. Dzisiaj token CGO kosztuje 50 centów. Inwestując w ten token, nabywasz nie udział w jednej stacji, bo ona miałaby jakiś sufit przy nawet pełnym obłożeniu, ale w sieć stacji, a ta już sufitu takiego nie ma, a ten, który ma 10 tysięcy stacji, jest bardzo, bardzo wysoko postawioną poprzeczką. Więc inwestując dzisiaj w to przedsięwzięcie, czyli w sieć stacji, nabywasz regularne przychody z każdej zenergetyzowanej stacji, która będzie płacić co miesiąc kwotę od kilkudziesięciu do kilkuset złotych, w zależności od tego, czy jest to AC, czy AC LED, czy DC, czy DCXL, czy DCXXL LED, od kilkudziesięciu do kilkuset złotych miesięcznie tantiem dla posiadaczy udziałów w sieci stacji ładowania Copernic Go. Więc w przeciwieństwie do farm fotowoltaicznych, gdzie sprzedawaliśmy udział w konkretnej farmie, Tu nie sprzedajemy udziału w jednej stacji, czy w konkretnej stacji, tylko w całej sieci, która będzie rosnąć. Dlaczego tak zrobiliśmy? Bo farmy dzisiaj są bardzo, bardzo rentowne, natomiast stacje ładowania jeszcze nie. Ale dzisiaj największy biznes na stacjach można budować właśnie na budowanie jej skali, a nie rentowności, bo jest to branża wschodząca, w której taka skala będzie miała swoją wartość i my tą wartością chcemy się podzielić, płacąc właśnie regularne przychody, niekoniecznie od zysków, tylko po prostu od samego faktu postawienia punktu ładowania. Im więcej będzie tych punktów, tym większe będą korzyści i tym bardziej będzie rosła wartość udziału w tej sieci. Dzisiaj są to 4 punkty ładowania w 2 stacjach na Armii Krajowej, ale chcemy, żeby ich było kilkadziesiąt, kilkaset. Także jesteśmy na samym początku tej drogi.
Mhm. Każda inwestycja, nawet ta wydawać by się mogło najlepsza, wiąże się z pewnym ryzykiem. Jakie tutaj ryzyko można by było ewentualnie wskazać?
No, patrząc na moje dotychczasowe doświadczenie, no to przede wszystkim ryzyka legislacyjne, prawda? W tym kraju naprawdę prawo może się zmienić diametralnie i częściej na niekorzyść niż na korzyść. Ostatnia zmiana <clears throat> o górnej cenie, po jakiej można sprzedać energię do sieci, to już jest w ogóle komunizm najczystszej postaci. <clears throat> Do głowy by mi nie przyszło. Ja rozumiem regulowane ceny przy kupnie energii, ale żeby podyktować ceny przy sprzedaży energii, no to trzeba być naprawdę, naprawdę systemem takim mocno scentralizowanym, dlatego że w tym momencie no, klienci nie wiedzą, jak się zachować, którzy rozwiązywane są kontrakty z odbiorcami, rozwiązywane są decyzje bankowe, no bo nagle ktoś podyktował górną granicę sprzedaży energii. Ale nas ona nie dotyczy, ponieważ ona dotyczy farm powyżej 1 MW, a my akurat postawiliśmy na farmy 0,99 MW, więc my sprzedajemy w tym całej chorej sytuacji ceny dalej energię po najwyższych cenach. Nie celowaliśmy w duże farmy, bo porywalibyśmy się w ten sposób z motyką na słońce. Zawsze zresztą mówiłem, że duże farmy niosą bardzo duże ryzyko, chociażby przedłużająca się energetyzacja czy coś podobnego, czy na przykład chwilowe zawieszenie takiej farmy, a tutaj w przypadku no, jedynek te ryzyka są zdecydowanie bardziej zminimalizowane i rzeczywiście tutaj też nas to nie dotknęło, co nie znaczy, że się cieszę, bo pojawienie się takiej granicy no, jest irracjonalne z punktu widzenia no, ekonomicznego i niewidzialnej ręki rynku.
Mhm.
Naprawdę Adam Smith się przewraca w grobie. I patrząc na to, co się działo z ustawą wiatrakową, patrząc na to, co się dzieje teraz z fotowoltaiką, patrząc na to, że są plany o wprowadzeniu miejscowego planu zagospodarowania dla fotowoltaiki, to znacznie utrudni poszukiwanie lokalizacji. Dlatego znowu dzięki Bogu tak się spieszyliśmy z pozyskaniem lokalizacji i pozyskaniem 2000 WZ-ek, bo to już nas też nie obejmie. To ja nie wiem, co rządzącym przyjdzie do głowy.
Ale jakoś tak mi się wydaje, że zawsze w takich zmianach najbardziej cierpi ten gruby biznes, czyli te duże farmy, duże tematy, bo tego konsumenci zauważą najmniej, prawda? Mamy na przykład mikroinstalacje, które były dotowane, podczas gdy dużym wytwórcom się przeszkadza. I być może przez to właśnie, że te stacje będą widoczne na ulicy dla prosumentów, czyli dla tych głosujących, to być może tutaj rząd będzie się zachowywał w tych decyzjach bardziej na przykład populistycznie i przez to mniej zepsuje. Niech tylko chociaż nie przeszkadza, to będzie dobrze.
Okej. Dobrze, żeby jakoś podsumować tę rozmowę, bo jakby mówiłeś o tym przez cały czas, ale żeby to zebrać w jakąś taką jedną zwięzłą odpowiedź, dlaczego inwestycja w sieć ładowarek jest opłacalna? Ja tak sobie myślę, kiedy się przysłuchuję, że być może takim kluczowym aspektem jest fakt, że to jest wschodzący rynek, jak użyłeś takiego sformułowania, więc mamy jeszcze szansę podczepić się pod coś, co być może niedługo stanie się bardzo popularne.
No oczywiście, że tak. No nie stawiamy dzisiaj stacji paliw, bo takie stawiano, zanim to stało się modne. Więc rzeczywiście wyczucie tego momentu, zanim coś będzie duże, żeby doprowadzić do tego, żeby to było duże. Nie zrobić tego za późno, ani nie zrobić tego też za wcześnie, bo nie dotrwasz. Tej rentowności to jest jakby to najważniejsze kryterium w ogóle wejścia na rynek. I uważamy, że to jest ten moment, żeby za te 2-3 lata czerpać ogromne korzyści z rosnącej skali i wyobrażam sobie to, że takie punkty będą na każdym miejscu, tak jak dzisiaj widzimy wszędzie paczkomaty, widzimy wszędzie inne punkty na przykład. Tak absolutnie wyobrażam sobie to, że każdy parking będzie miał punkt ładowania i my będziemy w tych punktach sprzedawać bardzo drogą energię elektryczną. To, że drogą, to oczywiście nie jest dobre dla konsumentów, ale tu mówię do tokenariuszy, którzy będą wytwórcami tej bardzo dobrej energii. No wyobraź sobie, że taki punkt za kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych na przykład przyniesie miesięcznie na przykład 3000 złotych. No dzisiaj, żeby mieć 3000 złotych, no to kupuje się mieszkanie za kilkaset tysięcy złotych, prawda? Więc wyobraź sobie skalę takiego biznesu, kiedy takich punktów będzie kilkaset, kilka tysięcy i nie można teraz tego zrobić, jak już to będzie modne, bo wtedy będzie pozamiatane. Trzeba to zacząć teraz. To jest najlepszy moment, dlatego też dzielimy się przychodami od każdej stacji, żeby dzielić się korzyścią, jaką jest budowanie masy, a nie rzeźbi, czyli budowanie skali, a nie rentowności, bo na rentowność przyjdzie czas, kiedy my już będziemy gotowi, kiedy my zaczniemy odcinać kupony, tak?
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę.